16 lat czekania na diagnozę, to nawet nie walczy się z chorobą, tylko z objawami, które nie wiadomo czym są.
Gdy w końcu udało się usłyszeć, co mi dolega, coś niesamowitego, że w końcu wiem, co to jest. Choroba ta lubi sobie wybierać narządy, między innymi albo mózg, albo nerki, albo wątrobę. Znowu lekarze nie wiedzieli, co robić. Pamiętam ten moment, jak moja mama kłóciła się z nimi, płakała, prosiła ich o to, żeby spojrzeli na to, jak wyglądała sytuacja mojej siostry. To, jak my się czujemy psychicznie, ma bardzo duży wpływ na to, jak wyglądają nasze wyniki krwi. Nowi pacjenci, którzy w tym momencie będą diagnozowani, nie mają możliwości dostępu do tego leku, dopóki nie pojawi się refundacja.
Zdrowie jest najważniejsze. Banał? Nigdy. Każdy z nas był, jest lub będzie pacjentem, a pacjent powinien zawsze być w centrum uwagi. Zapraszam na cykl rozmów o zdrowiu. Bez filtra, bez frazesów. Z tymi, którzy wiedzą, jak wygląda system ochrony zdrowia od środka. Zapraszam na Pacjent w Centrum. Zanim zaczniemy, zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Dzięki temu możemy tworzyć wartościowe treści. Dołącz do naszej społeczności, a jako pierwsza osoba dowiesz się o nowych materiałach i pomożesz nam tworzyć wartościowe dziennikarstwo. Nazywam się Ewa Basińska, a to jest Pacjent w Centrum. Moim dzisiejszym gościem jest pani Adrianna Mleczko, pacjentka chorująca na niezwykle rzadką chorobę układu krwiotwórczego, chorobę, która nazywa się wrodzona zakrzepowa plamica małopłytkowa. Bardzo trudno nawet wymówić tę nazwę. Zanim opowiemy o tej chorobie, chciałam zadać pytanie, jak się czułaś i co pomyślałaś, kiedy po 16 latach, można powiedzieć odysei diagnostycznej, usłyszałaś diagnozę?
Przede wszystkim ulgę. Przez to, że ta diagnoza trwała tak długo, to gdy w końcu udało się usłyszeć, co mi dolega i faktycznie wszystkie objawy tej choroby zgadzały się z tymi moimi, no to było coś niesamowitego, że w końcu wiem, co to jest po tylu latach.
A dlaczego zapytałam, co czułaś na początku? Bo 16 lat czekania na diagnozę to jest niewyobrażalny szmat czasu, który polega na tym, że walczy się z chorobą, o której to nawet nie walczy się z chorobą, tylko z objawami, które nie wiadomo czym są. Czym jest twoja choroba?
Zakrzepowa plamica małopłytkowa jest to choroba, która jest chorobą związaną z krzepliwością krwi, ale nie tak jak to w większości przypadków bywa. Nie ma problemu z typową krzepliwością. Problem jest z rozdzielaniem tych zakrzepów, które powodują tak zwane strupki.
W sytuacji, kiedy te zakrzepy nie są rozdzielane, one osadzają się na drobnych naczyniach w naszym organizmie, przez co dochodzi do mikrowylewów w organizmie i na przykład choroba ta lubi sobie wybierać narządy, między innymi albo mózg, albo nerki, albo wątrobę.
Czyli te narządy, które są niezbędne do życia.
Tak, to są te bardzo istotne.
Wszystkie są niezbędne, ale te są kluczowe.
I faktycznie powoduje te drobne wynaczynienia w tych narządach, przez co na przykład jeżeli wybierze mózg, to z drobnych objawów będzie to problem z komunikacją, mgła taka mózgowa, a w najgorszych wypadkach może dojść do udaru.
To na razie tak troszeczkę technicznie zostało przedstawione, ale z punktu widzenia pacjenta, to co się dzieje?
Przede wszystkim ja po sobie obserwowałam pojawienie się wybroczyn na skórze, czyli takich wybroczyny to są takie małe, drobne, czerwone kropeczki.
Czyli siniaków. Mhm.
Oczywiście też siniaki. Często pojawiała się bladość skóry, na przykład zażółcenie oczu, ponieważ wątroba też była atakowana. Miałam problem z komunikacją z innymi osobami, nie mogłam znaleźć słów na podstawowe rzeczy. Ogólnie byłam bardzo osłabiona w tym czasie.
Czyli z dnia na dzień mogło dojść do tego, że po prostu z dziecka, które było w pełni sił, radosne i żywiołowe, nagle traciła siły i nie wiadomo było, co się działo, prawda?
Tak. Czasami zdarzało się nawet, że była to kwestia godzin, a nie dni, więc faktycznie ten stan pogarszał się w dosyć szybkim czasie.
W jednym z wywiadów powiedziałaś, nagle pojawiały się siniaki, wybroczyny, miałam trudności z mówieniem. Przypominam sobie mamę, jak szybko pakuje mi torbę do szpitala, bo jest mało czasu, żeby ratować moje życie, a ja leżę w jadącym samochodzie. Takie sceny w twoim życiu były od początku, prawda?
Tak.
Bo pierwsze objawy pojawiły się, kiedy byłaś niemowlęciem.
Zgadza się. Tuż po urodzeniu miałam pierwszy moment, kiedy faktycznie potrzebowałam tej pomocy medycznej. Później te objawy nie znikały i w wieku 7 miesięcy miałam bardzo ostry rzut choroby, który wtedy uważano, że jest to po prostu posocznica. I od tamtej pory już byłam pod stałą diagnozą szpitala i do tego szpitala jeździłam średnio 3-4 razy do roku. Leczona byłam w taki sposób, że miałam podawaną krew, sterydy, które no niestety nie dawały żadnych pozytywnych skutków, ale w tamtych czasach po prostu tak się leczyło wszystkie małopłytkowości.
A jak ty jako dziecko czułaś się w sytuacji, kiedy właściwie odwiedzasz szpital raz za razem? Czy ty normalnie chodziłaś do szkoły i miałaś swoją grupę rówieśniczą i tylko od czasu do czasu byłaś w szpitalu?
Szpital był drugim domem, takim mniej lubianym oczywiście, ale no psychicznie musiałam się z tym pogodzić, że po prostu muszę tam jeździć. Jeżeli chodzi o szkołę, to była zawsze tęsknota, ponieważ miałam duży problem, żeby mieć przyjaciół, ponieważ co zakolegowałam się z kimkolwiek, no to faktycznie traciłam te więzi, ponieważ musiałam trafić do szpitala, a wiadomo jak jest wśród dzieci, że jeżeli jest nieobecność danej osoby przez kilka miesięcy, no to te więzi się niestety tracą.
Twoja siostra też chorowała na tą chorobę.
Zgadza się.
Twojej siostry nie ma z nami.
Zgadza się.
Ty jesteś tą młodszą siostrą i poniekąd ona utorowała ci drogę do diagnozy. Twoja mama walczyła o ciebie, ponieważ miałaś te same objawy, które wcześniej miała twoja siostra.
Tak.
Jak wyglądała wasza historia?
Moja siostra też chorowała od urodzenia.
Bo to jest choroba genetyczna.
Tak. Niestety u mojej siostry skończyło się to tym, że w wieku niespełna 9 lat dostała pierwszego wylewu. Trafiła wtedy do szpitala i w tym szpitalu dostała drugiego wylewu po pewnym czasie ze skutkiem śmiertelnym. Lekarze nie wiedzieli, jak jej pomóc. Nie dawali po prostu rady i nie udało się jej uratować. Niestety po wielu latach ja byłam w podobnej sytuacji życiowej, z bardzo złymi wynikami w moim wieku 10 lat. Trafiłam do szpitala, znowu lekarze nie wiedzieli, co robić. I pamiętam ten moment, jak moja mama kłóciła się z nimi, płakała i prosiła ich o to, żeby spojrzeli na to, jak wyglądała sytuacja mojej siostry. Żeby nie popełniali drugi raz tego samego błędu, żeby spojrzeli w kartotekę, jak to wyglądało w jej przypadku, żeby spojrzeli w historię jej choroby i żeby po prostu nie było tej samej sytuacji po raz drugi. No i o włos. Naprawdę o włos ta sytuacja się nie powtórzyła ze mną.
Złe wyniki. Co to znaczy? Co jest w tej chorobie takiego charakterystycznego, na co lekarze powinni zwracać uwagę i za czym powinni iść, żeby diagnozować w tym kierunku?
Przede wszystkim bardzo niskie płytki krwi, obniżona hemoglobina i co jest takim wyjątkowym czynnikiem wskazującym, to LDH, którego na co dzień się nie bada. Jest to bardzo dziwne badanie, ale to LDH bardzo potrafi naprowadzić, że to może być akurat rzut przy tej chorobie. I faktycznie jest to pierwszy wskaźnik, który lekarze badają akurat w przypadku naszych rzutów, że to LDH bardzo znacznie się podnosi.
A dlaczego wcześniej tego nikt nie zbadał w pani przypadku? 16 lat czekać na diagnozę to jest bardzo długo.
Nikt nie wpadł na ten pomysł, że to może być to. Ta choroba była tak nieznana, tak rzadka, że nawet lekarze hematolodzy, którzy gdzieś znali objawy, próbowali szukać tych objawów w różnych innych chorobach, ale nikt nie pomyślał o tej chorobie. Ta choroba pierwszy raz została opisana w 2009 roku.
Czyli to jest, można powiedzieć, świeże odkrycie.
To jest świeżutka choroba. Wiem, że gdzieś były wcześniej zapiski w latach 90., ale to bardziej objawowo. Więc faktycznie to jest choroba na tyle świeża. Nie wiem, czy się nie mylę z tym 2009 roku. Mogę się mylić w okolicach lat, ale jest to bardzo świeża choroba, która jest naprawdę od niedawna diagnozowalna jakkolwiek i dopiero od niedawna jest możliwość oznaczania aktywności tego czynnika.
Kiedy już postawiono diagnozę, sama pani mówiła, że był to moment, kiedy poczuła pani szczęście, bo wiadomo wreszcie, co leczymy. Jak wyglądało leczenie?
Leczenie początkowo wyglądało bardzo prosto, bo jest to zwykłe osocze, które jest ogólnie dostępne,
Czyli wspaniale, jest terapia, ale
ale na to osocze bardzo dużo osób ma alergię i bardzo źle znosi.
i co wtedy? Czyli jest leczenie, ale pacjent go nie przyjmuje, nie toleruje.
Dokładnie.
I co wtedy?
I ja też miałam to nieszczęście, że no niestety te osocze przeze mnie jest nietolerowalne.
I jak to się objawia? To jest jakaś reakcja alergiczna, która jakoś na czymś to polega?
Tak, zaczyna się niepozornie, bo może być to zwykła pokrzywka na ciele.
Mhm.
Czyli nic strasznego, tylko jeżeli taka pokrzywka jest pozostawiona sama sobie, to może się zmienić w wstrząs anafilaktyczny.
Ale są, rozumiem, jakieś leki, które pozwalają przyjmować to osocze mimo alergii?
Tak, sterydy, które w naszym przypadku są bardzo niewskazane, bo w naszej chorobie sterydy bardzo osłabiają nasz system odpornościowy i no po prostu nasze zdrowie.
Ale była to jedyna opcja, więc ja, żeby przetrwać, dostawałam premedykację ze sterydów, później osocze.
Premedykację ze sterydów, czyli zanim zostanie podane osocze, były podawane sterydy.
Tak. Tak. W ilości bardzo dużej, bo
Mhm. A jak często trzeba było to osocze podawać?
co 2 tygodnie.
Jak wcześnie przed osoczem, przed podaniem osocza trzeba było podawać sterydy?
Zależy jakie. Czasami niektóre sterydy można było podawać kilka dni wcześniej, trzeba było brać na przykład tabletki, ale część z nich na przykład to po prostu zwykły zastrzyk tuż przed podaniem osocza.
Mhm.
Ze względu na to, że te leki są bardzo silne, żeby nie wystąpiła alergia, człowiek po takich lekach jest w bardzo złym stanie, ze względu na to, że nie jest w stanie normalnie funkcjonować. Jest bardzo senny, przesypia całe dnie. Ja, żeby wrócić do siebie po takim leczeniu, musiałam przynajmniej 3 dni, 4 dni potrzebowałam po prostu czasu, żeby wrócić do normalnego funkcjonowania. Więc dostawanie takiego osocza było związane po prostu z bardzo silnymi premedykacjami przed tym osoczem, co no po prostu mnie wyłączało z życia na kilka dni.
Czyli trudno było też pracować, prawda? Uczyć się, bo to były takie kilka przerw w miesiącu.
Bardzo. Tak, przede wszystkim bardzo trudno było zrozumieć innym, że w sytuacji, kiedy ja jestem ospała, osowiała, bardzo mam duży wtedy problem, pomimo tego, że mam chorobę, która powoduje problemy z komunikacją, ale poprzez te leki te problemy jeszcze bardziej się zwiększały, no to wśród nauczycieli było strasznie ciężko.
Mhm. Ale udało się skończyć szkołę, udało się dostać pracę.
Udało się.
Czy pani pracując nadal była w takiej terapii?
Przez kilka pierwszych lat tak.
Mhm.
Było to niesamowicie trudne. Kosztowało <laughs> mnie bardzo dużo zdrowia takiego psychicznego, ale nie poddawałam się i w momencie, kiedy ta terapia, którą obecnie przyjmuję, zaczęła się, no to był to taki kamień milowy dla mnie. Faktycznie.
Ale teraz już pani nie jest leczona osoczem.
Tak.
Teraz jest lek, który przyjmuje się raz na 2 tygodnie. Ale ten lek jeszcze nie jest dostępny.
Nie jest dostępny, jest łatwy w dostępie, jeżeli chodzi o mnie, w postaci tego, że można go przyjmować w zwykłym zastrzyku. Jest to coś niesamowitego, bo nie potrzeba w tym czasie pobytu w szpitalu. Wystarczy przyjście do lekarza, dostanie zastrzyku, ewentualnie, jeżeli ktoś może, to nawet podanie sobie samemu.
Ale no, lek nie jest dostępny dla innych osób, ponieważ ja dostałam się do badania klinicznego i dostaję...
Ale dostanie się do tego badania klinicznego też było okupione dużym poświęceniem i długim czekaniem.
Zgadza się.
Jak wyglądała ta historia? Ja już ją znam, ale opowiedzmy ją naszym widzom.
Na same badanie kliniczne czekałam kilka dobrych lat, było to ponad 10 lat, ponieważ na początku to badanie się nie rozpoczęło. Były rozmowy o tym, że ma się rozpocząć, ale no wiadomo, jak to z badaniami klinicznymi bywa, nie zaczęło się. I po wielu, wielu latach okazało się, że tak, mamy to. Badanie kliniczne się rozpoczyna, więc byłam jedną z pierwszych, która chciała się do tego badania klinicznego dostać ze względu na to, że wiedziałam, czym jest dla mnie dostawanie osocza, więc każda inna opcja była lepszą niż to osocze, ale okazało się, żeby dostać się do badania klinicznego, trzeba mieć dobre wyniki krwi.
A pani ich nie miała.
Taki chichot losu. A ja nie mogłam za każdym razem mieć dobrych wyników, bo się tak stresowałam. Tak bardzo chciałam dostać się do tego badania.
Bo pani Adrianna przyjeżdżała do Warszawy z Trójmiasta i za każdym razem, kiedy ta podróż następowała, to stres był tak silny, że te wyniki się po prostu pogarszały.
Z Trójmiasta. Zgadza się.
Ale w końcu się udało.
Udało się.
Teraz jest pani leczona lekiem, który jest rekombinowanym enzymem o nazwie ADAM TS13. I to jest lek, który sprawia, że dostarczany jest do organizmu ten enzym, którego w pani organizmie brakuje.
Tak, jest to brakujące ognisko dosłownie w mojej chorobie. Działa on idealnie na to, czego mi w organizmie brakuje.
Czyli to jest taki brakujący puzzle, który sprawia, że zamyka się cały ten proces krzepnięcia, właściwie on się nie zamyka, funkcjonuje prawidłowo.
Dokładnie. Zgadza się. I powoduje, że w tym momencie cały układ krzepnięcia w moim organizmie jakby ma wolny przelot i działanie i to wszystko nie jest w żaden sposób zaburzane.
Czyli w tej chwili ryzyko jakichkolwiek zakrzepów, mikrozakrzepów zostało sprowadzone do zera.
Miejmy nadzieję.
Jest tak jak u zdrowej dorosłej osoby.
Miejmy nadzieję. Wiadomo, ta choroba ma to do siebie, że ten czynnik, aktywność tego czynnika, ze względu na to, że dostaję go co 2 tygodnie, czasami jest trochę większa, czasami jest trochę mniejsza. Więc pomiędzy może być tak, że nadal ta choroba jest aktywna, ale jest to w tym momencie naprawdę stopień znikomy, gdzie w sytuacji, kiedy dostawałam osocze, te rzuty były, mój organizm cały czas był atakowany, ponieważ ilość tego czynnika, która była podawana do organizmu, była znikoma.
Czy to jest taki lek, który można podawać również dzieciom?
Tak.
Od którego roku życia?
Nie wiem.
Ale rozumiem, że mogą to być też małe dzieci.
Tak. Mam nadzieję, że będzie podawany już od maluszków, maluszków i że nie będzie powodował większych skutków ubocznych, ponieważ u osób dorosłych tych skutków ubocznych nie ma. Od 4 lat ja nie miałam ani jednego rzutu.
No właśnie. I nawet stresujące sytuacje nie powodują, że te rzuty choroby się pojawiają.
Nic.
Z panią Adrianną rozmawiałyśmy przed rozpoczęciem naszej rozmowy i to, co mnie zaskoczyło, to, co mnie zszokowało, bo moim pytaniem było, co powoduje rzut choroby u dzieci? I pani Adrianna powiedziała stres. Jaki stres może mieć dziecko?
Tak, w przypadku dziecka wystarczy, że dostanie jedynkę w szkole.
Czyli to nie musi być duży stres.
To nie musi być duży stres. I tak jak lekarze mówią, że psychika, głowa nie sprawia, że gdzieś wyniki krwi będą gorsze. No w tym przypadku, tak jak rozmawiam z innymi pacjentami, ma to bardzo duży wpływ. Tutaj faktycznie to, jak my się czujemy psychicznie, ma bardzo duży wpływ na to, jak wyglądają nasze wyniki krwi. I faktycznie w naszym przypadku ten stres potrafił bardzo dużo złego zdziałać. W tym momencie nie miałam ani jednego rzutu przez 4 lata.
Mimo że ma pani dość stresujące chyba zajęcie, możemy
Mimo tego, że moje życie jest bardzo <laughs> stresujące.
powiedzieć, co pani robi w życiu?
W życiu zawodowym jestem nauczycielką i
Więc to jest jeden wielki stres.
pracuję z dziećmi w przedszkolu. Poza życiem w pracy mam jeszcze drugie życie, to prywatne, w którym jestem po prostu macochą trójki dzieci. I faktycznie to życie czasami potrafi dać w kość, jest cudowne, ale no na pewno nie jest pozbawione stresów. To mogę gwarantować, że tych stresów nadal jest bardzo dużo.
Czy kobiety chorujące na tę chorobę nie boją się zachodzić w ciążę? Wiem, że są już takie przypadki, kiedy dzięki właśnie lekowi, który również pani przyjmuje, one mogą zajść w ciążę i być mamami.
Zgadza się. Lek daje tą możliwość, żeby kobieta chora z wrodzoną chorobą mogła posiadać potomstwo. Jest to niesamowicie duża szansa, że z powodzeniem uda się donosić tą ciążę i urodzić, miejmy nadzieję, zdrowe dzieci. Wcześniej było to niemożliwe, ponieważ ta choroba ma to do siebie, że często pojawiała się u kobiet akurat w okresie ciąży i to był pierwszy, najsilniejszy rzut.
Tak, wtedy był rzut.
No niestety ze skutkiem takim, że umierała albo matka z dzieckiem, albo dziecko. Więc w tym momencie jest to niesamowicie duża szansa dla kobiet chorych na posiadanie potomstwa.
W tej chwili pani przyjmuje lek, ponieważ mimo że badanie kliniczne się zakończyło, to pani jest tą osobą, która do końca życia będzie miała szansę ten lek otrzymywać.
Nie wiadomo, czy do końca życia, miejmy nadzieję. Na pewno do momentu, jeżeli lek wejdzie do refundacji i oby wszedł.
Badania klinicznego już nie ma, bo się skończyło. Natomiast osoby, które mają wrodzoną zakrzepową plamicę małopłytkową, nie mają tego leczenia.
Tak.
Nie mają szansy na ten lek.
Zgadza się, ze względu na to, że ścieżka dostępu do tego leku w tym momencie jest zamknięta. Ponieważ jak to bywa w sytuacjach, kiedy zamyka się badanie kliniczne i lek zostaje zarejestrowany, ta ścieżka musi się zamknąć, żeby dany lek mógł przystąpić do refundacji. I w tym momencie mamy taką patową sytuację, w której część pacjentów dostaje ten lek, bo jest w badaniu klinicznym, ale nowi pacjenci, którzy w tym momencie będą diagnozowani, nie mają możliwości dostępu do tego leku, dopóki nie pojawi się refundacja.
Czyli zostaje im tylko osocze.
Tylko i wyłącznie.
Co powiedziałaby Pani osobom zdrowym, które przejmują się drobnostkami, na co nie powinny tracić czasu?
Przede wszystkim, że zdrowie naprawdę jest istotne w naszym życiu.
To jest banał, wydaje się.
Tak. Ale docenianie tego, że mamy to zdrowie. Ja naprawdę doceniam w tym momencie stan, w jakim jestem i to, że moje leczenie wygląda tak, jak wygląda w tym momencie. I jest to niewyobrażalne, jak powinniśmy doceniać to, co posiadamy, ponieważ każda sytuacja życiowa może być tak nieprzewidywalna i nasz los może się tak potoczyć, że docenianie tego zdrowia i to, że jesteśmy, po prostu to, że jesteśmy, to jest coś niesamowicie cennego.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Zdrowie jest najważniejsze. Banał? Nigdy. Każdy z nas był, jest lub będzie pacjentem, a pacjent powinien zawsze być w centrum uwagi. Zapraszam na cykl rozmów o zdrowiu. Bez filtra, bez frazesów. Z tymi, którzy wiedzą, jak wygląda system ochrony zdrowia od środka. Zapraszam na Pacjent w Centrum.